Hejka Selena, jak tam u siebie? <clears throat> No, a, u mnie wiesz, no. Czy poszłabyś ze mną na randkę? Tak? Super, ale przecież masz chłopaka. No, no tak, przecież Selena Gomez może wszystko, co nie? No dobra, przepraszam, co? No dobra, przepraszam, że tak powiedziałem. A wiesz, co możemy zrobić? Przecież wiesz, co mam na myśli. No. Dobra. No to co? Jutro? Jutro godzina dwunasta? Dziesiąta trzydzieści. Okej, okej. No dobrze, no to pójdziemy sobie. No tak. Okej, park jest świetnym rozwiązaniem, aby posiedzieć, pogadać. Dobrze, to będzie świetny piknik. Okej, no papa, Selka.